Siemaneczko, Muminy Świry. W dzisiejszym odcinku vloga Deser Bakoma Satino Gold kawowy, karmelowy. Pobawimy się troszkę w Roberta Makłowicza. pięć i pół na sześć. Bardzo smaczny smak. Czemu nie chcę złapać ostrości? Bardzo smaczny smak, aczkolwiek łapie, ale obrus. Obrus. No nie łapie, no ale w każdym bądź razie bardzo smaczny smak, ale nie łapie. Dlaczego? O, właśnie teraz złapał. Jeden wałek został zrobiony. Ten krem, co tutaj jest, obniżono wartość o, o połowę. Było kiedyś tego kremu sporo. O, kotek, nie, kotek, nie wolno, kotek. No i krem jest obniżony o połowę, ale smakowo pięć i pół na sześć jest dobry. Robert Makłowicz, polecam. Jak to znany celebryta. Dobra, pozdrawiam. I na bonusie kitas. Co tam robisz, kotek? Nie gnieś tego Santino. Nie wolno, kotek. Nie wolno. Pozdrawiam.